Siemanko, witam w moim pokoju, nazywam się Kamil Fejfer.
A ja Łukasz Komuda i kłaniam się nisko.
Jesteśmy Ekonomia i cała reszta i dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, jak PiS nie zniszczył gospodarki Polski.
Mimo że miał zniszczyć.
Odcinku przybywaj! Jak zazwyczaj na początku serdecznie pozdrawiamy naszych patronów i patronki, e, zwłaszcza osoby, znaczy pozdrawiamy wszystkich, ale nasze takie szczególnie ciepłe myśli e, płyną do osób zrzeszonych w naszej patronackiej grup, grupce, na której możecie zobaczyć filmiki niedostępne nigdzie indziej. Dzisiaj będziemy nagrywać chyba najciekawszy <laughs> odcinek, najdziwniejszy odcinek, mianowicie taki e,
Najdziwniejszy. Czy pan, czy Elon Musk...
ma wpływ na obserwację U F O. <laughs> Ale są również inne ciekawe odcinki. Memy oraz rozkminy ekonomiczne. Jeżeli zapłacicie na Patronite, na dzieło ekonomii całej reszty dwadzieścia złotych lub więcej, to trafiacie na tą specjalistyczną grupkę. Chciałem powiedzieć, że znaleźliśmy bardzo ciekawe badanie, ale tak naprawdę znalazł to Obserwator Gospodarczy, który bardzo serdecznie pozdrawiamy. Jest to chyba najciekawsze medium ekonomiczne i Obserwator Gospodarczy nie, nie zapłacił nam za to stwierdzenie. Moim zdaniem najciekawsze medium ekonomiczne w Polsce.
Ostatnio bardzo dużo ciekawych badań wyciągają i, i, i rzeczywiście wiele się można dowiedzieć rzeczy, które są sprzeczne z różnymi naszymi intuicjami.
Tak. Obserwujcie Obserwatora oraz oglądacie też, oni też mają tubkę całkiem ciekawą.
Obserwatora.
W, wpływ PiSu na gospodarkę. Bo te, o tym wpływie PiSu na gospodarkę mówiło się w zasadzie od początku e, przejęcia władzy przez PiS, a właściwie jeszcze wcześniej. I były właściwie dwie, dwie albo trzy takie, e, dwa albo trzy takie stronnictwa. Jedno, e, dobrze powiem to, takie bardzo liberalne, które mówiło: o Boże, Boże, pi, p, dojdzie PiS do władzy, e, będzie rozdawnictwo, gospodarka upadnie, chleb będzie po dwadzieścia złotych. Boże, ja kupuję <laughs> chleb po dwadzieścia złotych. No to będzie po tysiąc złotych chleb i, i co, nie będzie pracy, będzie, nie będzie niczego, będzie wielka bieda.
Nie będzie niczego.
To mówili jedni. Rzeczywiście mamy do czynienia z inflacją, ale nie sądzimy, że inflacja jest spowodowana przez PiS, bo nie uważamy, że PiS ma, albo przynajmniej uważamy, że jest to mało prawdopodobne, żeby PiS miał wpływ na gospodarkę globalną.
Szczególnie na przykład amerykańską.
Tak. Mm. Po tym, po tym łyczku był jeszcze taki drugi, druga część komentariatu, powiedzmy. Ja się trochę do niej zaliczyłem, to znaczy uważałem, że za PiSu będzie lepiej niż za P O, tak jak za P O było lepiej niż za pierwszego PiSu, a za PiSu było lepiej niż za S L D, a za S L D było lepiej niż za A W S-u, a to dlatego, że mamy do czynienia po prostu z pewnym obiektywnym poprawianiem się sytuacji gospodarczej Polski od lat dziewięćdziesiątych Jest to, jest to trend widoczny w bardzo wielu wskaźnikach, nie tylko we wskaźników P K B, ale również ubóstwa, oszczędności, jakości gos- sprzętów w gospodarstwach domowych, jakości mieszkań i tak dalej, i tak dalej.
Od połowy, powiedzmy od końca lat dziewięćdziesiątych.
To, to po prostu, to po prostu się dzieje. Ale teraz, no i jeszcze była część ta taka pisowska, która mówiła oczywiście, że przyjdzie PiS do władzy i będzie super.
Będzie super.
I kto miał rację? Bo mamy badanie. Obserwator Gospodarczy podsunął badanie Michała Brzezińskiego i Katarzyny Sałach-Dróżdż, która, którzy się przyglądają temu, jak wyglądają efekty rządów populistycznych w Polsce, jak oni to mówią, czyli rządy PiSu. I czym jest właściwie populizm? Bo od tego na, na, należałoby zacząć, ponieważ populizm to jest coś, co bardzo często pojawia się w debacie publicznej i bardzo często jest to też coś, co nie jest definiowane, czyli jest takim pojęciem
To jest kij, kij, kij do dyskusji, znaczy, bo to rzadko występuje w pozytywnym sensie, zazwyczaj jest narzędziem oskarżania kogoś o robienie,
populistycznych rzeczy, czyli złych.
o, tak, o, o psucie gospodarki po to, żeby utrzymać się przy władzy, tak, w największym skrócie.
Mhm. E, Michał Brzeziński i Katarzyna Sałach e, cytują takie badania e, Siergieja Guriewa. Przeczytasz to drugie nazwisko, żebym się...
Tak, i Eliasa Papaioannou.
Tak, które e, przyglądają się całemu temu zjawisku populizmu w ostatnich latach i znajdują taki jeden definicyjny, wspólny mianownik dla wszystkich definicji populizmu. No chodzi o to w populizmie, że populizm dzieli ludzi, <laughs> populizm dzieli ludzi na taki mm, czysty lud oraz skorumpowane elity. Czystym ludem są ci prości, moralni, zwykli, ciężko pracujący ludzie, no a skorumpowaną elitą jesteśmy my. Pewnie. <laughs> E,
Media, bankierzy, ekonomiści, akademia, no wszyscy ci, którzy...
tak. Słuchaj, no, ale część z nich naprawdę jest skorumpowana.
No, tak. Co zrobić?
E, więc jest to też e, te takie te, wyższość moralna też jest między, między tym, te, tym te, ten lud ma wyższość moralną nad, nad elitami. E,
Drugi element?
drugi element populizmu to jest taki
Homogenizacja ludu.
obu grup, to znaczy, że w grupie tych ciężko pracujących, uczciwych, zwykłych ludzi są tylko ciężko pracujący, zwykli, uczciwi ludzie, którzy mają te same interesy, potrzeby, a nie rozróżnia się tam również wewnętrznych grup, subgrup interesu.
Mhm. Potrzeby.
Osoby starsze mają inne interesy niż osoby młodsze, osoby...
Tak, a młode z dziećmi, bezdzietne i tak dalej, i tak dalej. Każda z tych grup ma tak naprawdę trochę inne spojrzenie na świat i inne interesy, i inne interesy i też często inny światopogląd, ale robi się z nich taką jedną zupę, która ma właśnie być tym ludem, tym właśnie słusznym,
Mhm. Mhm. Mhm, mhm. Tak.
o którego tak naprawdę dobrostan państwo powinno zabiegać.
Mhm, mhm. No i trzeci element to jest taki, że jeżeli występuje się przeciwko tym skorumpowanym elitom e, i się rzecznikuje, jak to się ładnie mówi, ale nie wiem, czy, czy, czy poprawnie, e, temu ludowi, czy też na rzecznikuje się na rzecz ludu, e, to można omijać mechanizmy demokratycznej kontroli, bo się działa w e, takim okolicznościach wyższej konieczności lub te mechanizmy kontroli zostały stworzone tylko i wyłącznie po to, żeby trzymać, żeby to, to, utrzymywać tą hierarchię, co jest trochę mark- marksistowskim, marksowskim podejściem.
Mhm. Instytucje w myśleniu populistycznym służą do tego, żeby utrzymywać status quo, żeby podtrzymywać nierówności i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm, mhm. E, populizm ekonomiczny. Ten populizm ekonomiczny, on trochę odszedł w cień w ostatnich latach, bo ja jeszcze pamiętam czasy, tak pięć lat temu lub wcześniej, to mówiło się właściwie o populizm był czymś niemalże z definicji lewicowym. Badania właśnie cytowane też przez Michała Brzezińskiego i Katarzynę Sałach mówią, że to jest podejście do ekonomii, które kładzie nacisk na redystrybucję dochodów i pomniejsza ryzyko inflacji, finansowania i, i deficytu. E...
Czyli krótko mówiąc, zadłużamy się yy, i podbijamy ceny i to jest, i to jest koszt tego, żeby zwiększyć redystrybucję, czyli poprawić jakość życia osób yy, powiedzmy poniżej średniej, tak, dochodów.
Tak. Złośliwi mogliby, złośliwi mogliby powiedzieć, że jest to definicja um, populizmu stworzona przez neoliberała. Co ty na to powiesz?
Ja nie wiem, czy potrzeba do tego złośliwości. Znaczy, jest to takie neoliberalne podejście do, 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 do tego, jak faktycznie wyglądały te polityki w tych krajach, które zaliczano do grona populistycznych, przynajmniej tych rządów, które zaliczano do grona populistycznych. Ciekawostką jest to, że populizm rośnie w siłę.
Mhm.
To, co zauważyli właśnie Dornbusch i Edwards w, w tych badaniach z lat dziewięćdziesiątych, to oni, z, w, w, oni, oni się skupiali wtedy na tych populizmach, które dominowały, czyli praktycznie wyłącznie lewicowych, ale badacze zwracają uwagę, że od tego czasu nie tylko pojawił się populizm prawicowy, konserwatywny, ale też w ogóle populizm staje się coraz częściej dominującą taką formacją intelektualną, czy takim, taką formacją polityczną, która zdobywa coraz...
Mhm. Mhm. Formacją władzy po prostu.
Tak, formacją, tak, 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 formułą zdobycia władzy. I tak jak w latach osiemdziesiątych mniej więcej pięć procent krajów można było uznać za takich, które są prowadzone przez populistów, tak teraz mówi się nawet o dwudziestu do dwudziestu pięciu procentach państw, gdzie właśnie populiści, populiści są u steru.
Mhm. Mhm. Michał Brzeziński, Katarzyna Sałach-Dróżdż w, w tym swoim artykule, w którym podsumowują nie tylko gospodarcze wyniki PiSu, zwracają uwagę na to, że PiS jako właśnie populiści, kiedy wygrali wybory, zdemontowali rządy prawa, osłabili niezależność sądów i sędziów, przejęli media publiczne i tutaj taka mała dygresyjka. Ostatnio oglądaliśmy media publiczne i wiadomości i T V P Info i tam... Ja tego nie robię, dla, to, to nie jest mój ulubiony sport, żebym to jakoś często śledził. Boże, to jest naprawdę takie, jak, jak mówił social media, to jest jakieś kompletne wariactwo. <laughs> Ludzie, jak wy, ta, jak wy tam patrzycie sobie w, w lustra w tym...
Ale kto, do kogo teraz adresujesz to pytanie? Do widzów czy do twórców tego?
No do tych, do tych, nie, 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 do, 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 do twórców, do twórców, do dziennikarzy, którzy tam...
No dostali zadanie, żeby robić propagandę. Robią propagandę.
No, ale można, nie wiem, zmienić robotę jakoś gdzieś. Dobrze, wracając. Tak, erozja trójpodziału władzy, ograniczenie swobód, swobód obywatelskich mniejszości. Więc to są przewiny PiSu. Ale z drugiej strony, jeśli popatrzymy na, na gospodarkę, hojny i kosztowny zasiłek pieniężny na dziecko, czyli na, czy też na dzieci, czyli pięćset plus. Obniżenie wieku emerytalnego, podwyższenie płacy minimalnej, nałożenie podatków na banki z kapitałem zagranicznych, zagranicznym, wzmocnienie roli państwa w gospodarce. No i znów, jeżeli byśmy patrzyli na to z takiej perspektywy liberalnej, to e, mogłoby przyjść nam do głowy, że to jest po prostu super przepis na bardzo wysoką inflację, spadek e, P K B, e, wzrost bezrobocia pewnie, który by poszedł, nie wiem, za, za tą inflacją albo za próbami jej, jej gaszenia.
Katastrofę. Mhm. A dlaczego?
E, no.
Dlatego, że jeżeli zaczynamy realizować politykę populistyczną, no to skupmy się na, na, na świadczeniach. Tak? Dajemy ludziom dodatkowe pieniądze, podwyższamy na przykład płace w sektorze publicznym i tak dalej.
Mhm.
Jeżeli gospodarka nie jest w stanie odpowiednio szybko zareagować, no to musi podbić ceny, no bo pojawia się dodatkowy pieniądz w portfelach, ludzie wydają te pieniądze, <clears throat> opróżniają półki w sklepach, więc sklepy reagują, podwyższają ceny, więc bardzo szybko po tym krótkotrwałym takim skoku jakości <clears throat> życia
Mhm. Mhm. Następuje e, powolny e, i często, czy właśnie, ale nie, ale nie zawsze, nie uprzedzajmy faktów, nieunikniony Spadek jakości życia i konsumpcji w przyszłości. Cytowani Dornbusch i Edwards to takie stare badania, ale jak rozumiem klasyczne, bo, bo wielokrotnie było przywoływane w tym z kolei artykule bardzo ciekawym Brzezińskiego i Sałach-Dróżdż. Wymieniają właśnie takie cztery fazy rządów populistycznych. Oni się przyglądali rządom populistycznym w Ameryce Łacińskiej, Argentynie, Brazylii, Chile, Meksykowi, Nikaragui i Peru. I po pierwsze właśnie była taka bardzo silny <clears throat> nacisk na redystrybucję i ekspansję fiskalną. Po drugie, nie nadążała podaż za popytem.
Podaż, więc, więc rosną ceny.
Rosły ceny, więc
Zjada, zjada tak naprawdę te wszystkie korzyści, które...
Ros- tak, rosnące ceny, wysoko rosnące ceny, szybko rosnące ceny powodują realny spadek płac.
które... Mhm.
Zresztą z tym mamy do czynienia po raz pierwszy od lat dziewięćdziesiątych. Mieliśmy do czynienia w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w Polsce, ale <laughs> nie przez PiS raczej. O czym zaraz.
Mhm.
No więc jakby te, te wszystkie...
I potem gospodarka zwalnia, no bo jest cięższa fiskalna łapa, wycofuje się kapitał, bo się boi nacjonalizacji.
Mhm.
Generalnie kraj przestaje być tak bardzo w ogóle atrakcyjny do tego, żeby jakikolwiek biznes rozwijać z różnych powodów i koniec końców y, y, okazuje się, że wszystkie te korzyści, które na początku uzyskano, zostały y, utracone, a y, kraj znajduje się w dużo gorszej pozycji niż gdyby populiści władzy nie zdobyli.
Mhm. Mhm, mhm. No brzmi to wszystko jak tak, taki podręcznik neoliberalny, no ale jakby mamy na to papiery, no to nie, nie.
Jest dość literatury, okazuje się, że właśnie w ostatnich latach w ogóle studiowanie populizmu i szczególnie populizmu ekonomicznego zdobywa coraz większe zainteresowanie ekonomistów, jest coraz więcej i więcej i więcej publikacji na ten temat i to, do czego za chwilę dojdziemy, to jest to, że właściwie można powiedzieć o jednym wspólnym modelu tego, jak się zachowują państwa populistyczne, jak się zachowuje ich gospodarka w dłuższym terminie.
Mhm.
Problem jest taki, że Polska nie pasuje do tego modelu.
Nie, nie uprzedzajmy faktów. Badania z dwa tysiące dwudziestego roku pokazały, że po ośmiu latach sprawowania władzy populiści obniżają P K B na mieszkańca o około dwadzieścia procent.
Porównując początek i koniec okresu rządów populistycznych, czyli to jest te dwadzieścia procent utracone na skutek tego, jaką politykę realizowano.
Tak. Mhm. Jeszcze większe badanie z dwa tysiące dwudziestego roku, biorące po, pod uwagę taki naprawdę mm, długi szereg czasowy, czyli okres od tysiąc dziewięćsetnego roku do dwa tysiące osiemnastego. I przy, badacze przyglądali się temu pięćdziesięciu populistycznym prezydentom i premierom w tym okresie właśnie.
I stwierdzili, że piętnaście lat po rozpoczęciu takiego populistycznego epizodu realny P K B na mieszkańca i konsumpcja spadały średnio, właściwie nie tyle spadały, ile były niższe, utracone, niższe niż w przypadku, gdyby tymi państwami nie rządzili populiści.
Co były niższe, utracone, utracone P K B. Mhm.
No właśnie, i to jest bardzo ciekawa sprawa, czyli skąd właściwie wiadomo, co by się działo, gdyby populiści nie rządzili. I tu jest bardzo ciekawy myczek, e, który badacze e, stosują, mianowicie tworzą alternatywną, kontrfaktyczne, alternatywne kontrfaktyczne państwo, e, wyciągając e, średnią z państw, które są bardzo podobne do tego państwa, różniących się, różniące się tym, że nie rządził nim populista. I
Czyli bierzemy państwa, państwa na podobnym poziomie rozwoju, o podobnej strukturze gospodarki, mhm. o podobnym zadłużeniu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I konstruujemy wirtualny kraj alternatywny, w którym nie rządzą populiści, żeby go porównać do tego, który faktycznie jest.
pewien model. Tak. I w ten sposób właśnie zostało też to wymodelowane dla Polski. Kraje, które złożyły się na ten e, model kontrfaktycznej Polski, e, to były część krajów z O E C D i z Unii Europejskiej. Badanie e, było, czy też symulacja była przeprowadzona za lata dwa tysiące szesnasty dwa tysiące dziewiętnasty. Co się okazało? <laughs> Jak tam, jak tam ten PiS zniszczył gospodarkę? No tak zniszczył gospodarkę, że P K B na mieszkańca było o osiem procent większe w tych latach dwa tysiące szesnasty dwa tysiące dziewiętnasty niż by było, gdyby nie rządzili populiści.
Czyli krótko mówiąc, populiści podbili, podbili nam wzrost gospodarczy o dwa punkty w każdym roku, w którym rządzili.
Mhm, mhm. Nie stwierdzono natomiast wpływu na inflację. Niewielki negatywny wpływ na rynek pracy był związany z pięćset, świadczeniem pięćset plus i to był wpływ, co, co warto pamiętać, nie na bezrobocie, tylko na aktywność zawodową, to znaczy kobiety, po prostu część kobiet <clears throat> wycofała się z rynku pracy, były to kobiety, które zarabiały bardzo mało, więc blisko minimalny, więc jeżeli byście chcieli obwiniać te kobiety za tą decyzję, to równie dobrze moglibyście obwiniać ich pracodawców za to, że im mało płacili, ponieważ wśród osób bogatszych w zasadzie dezaktywizacja po, pięć, po wprowadzeniu pięćset plus nie nastąpiła.
Świadczeniem pięćset plus. Blisko minimalnej.
E, populiści polscy, czyli PiS, zmniejszyli e, dług również oraz...
Tylko, tylko właśnie to jest ważne, żeby powiedzieć, dług w relacji do P K B, bo zazwyczaj, zazwyczaj yy, tak się właśnie o długu mówi, jak mówimy, że dług rośnie czy dług maleje, zwykle chodzi o relację długu do P K B, dlatego że nominalnie y, sam dług y, rośnie i to praktycznie rośnie w, w, niemalże na całym świecie, w każdym kraju.
Tak, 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 tak. Mhm. Mhm. Mhm.
Ale jeżeli wzrost gospodarczy rośnie, wzrost gospodarczy jest większy niż wzrost długu, to de facto dług maleje.
Mhm,
I to się właśnie stało również w przypadku Polski.
Tak, i co być może najważniejsze, zmniejszone zostało ubóstwo dochodowe, zwłaszcza wśród dzieci. Badacze mówią, że ubóstwo u dzieci spadło o dziewięćdziesiąt procent i tutaj ważna uwaga, okazuje się, że można zmniejszać ubóstwo ustawą. I, i ubóstwo, i ubóstwo spadło, więc te żarciki na temat zmniejszania ubóstwa ustawą, e, no cóż, no nie wytrzymują takiego reality checka, jak to mówią młodzi.
Wprowadzono ustawę i ubóstwo spadło. No jeśli pominiemy koszt czterdziestu paru miliardów złotych rocznie wydawanych na, na przykład na świadczenie pięćset plus, to, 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 to można powiedzieć, że można zmniejszyć ubóstwo ustawą, ale trzeba mieć jeszcze czterdzieści parę miliardów na to, żeby, żeby ustawa zadziałała.
Mhm. Słuchaj, no to, to prawda, to prawda, to prawda, ale Polska jest krajem zamożnym, więc e, jak widać stać nas i to bez e, niszczenia gospodarki. E, no właśnie, i teraz kwestia jakby takiej mm, nieoczywistej, niejednoznacznej oceny rządów, nie? Bo też często, jeżeli patrzymy na politykę i na w ogóle mm, takie społeczne procesy um, tylko przez okulary pewnej jednej narracji, no to masz albo bardzo złą partię rządzącą, albo bardzo dobrą partię rządzącą. Okazuje się, że to może być bardzo zniuansowane, bo prawdą jest to, że oni zniszczyli instytucje publiczne, ale też prawdą jest to, że jak widać, tak,
Że podwyższali płacę minimalną i że ustawą zlikwidowali ubóstwo wśród dzieci przede wszystkim, tak.
tak, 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 więc...
I ja, dla mnie najważniejsze zastrzeżenie do tego badania jest takie, że ono jest troszeczkę za wcześnie przeprowadzone.
Mhm.
Większość tych badań, które pojawiały się, które cytowaliśmy i które też pojawiają się w literaturze dotyczące właśnie efektów władzy populistycznej, zwykle mówi o perspektywie po ośmiu latach albo po piętnastu latach wprowadzenia władz, które realizują taką populistyczną politykę.
Mhm.
Tutaj mówimy o czterech latach, bo mówimy z perspektywy do dwa tysiące dziewiętnastego roku.
Mhm.
Więc to jest jakby jedno zastrzeżenie, że nie wiemy jeszcze, jakie byłyby te efekty porównywalne po ośmiu latach rządów, tak?
To prawda.
Trzeba będzie poczekać tak ze dwa lata pewnie w, w, w stosunku do tego, w jakim roku jesteśmy teraz, czyli w dwudziestym piątym pojawią się badania, które pozwolą to porównać.
Mhm. Okej, to jeszcze jedna rozkminka. Dlaczego my zabrzmieliśmy tutaj jak neoliberałowie i, i co z tym neoliberalizmem tutaj w tej całej opowieści? To znaczy, czy co, nie można redystrybuować? To jest, to jest taka pytanie otwarte.
Ja Nie, ja myślę, że, ja myślę, że to jest tak. Po pierwsze musimy być otwarci intelektualnie na to, że, że każdy kraj jest trochę inny i że ciężko porównać Polskę do Peru i do efektów działania populistów w Peru.
Mhm. Mhm.
Druga rzecz, nie wiemy, nie wiemy, jakie będą długoterminowe efekty takiej polityki, jak bardzo zepsute instytucje będą tworzyły dalej odpowiednie zaplecze dla tego, żeby się gospodarka rozwijała.
Mhm.
Być może...
Ale ty, ja już mówię w, w takim szerszym planie, e, co z redystrybucją, e, a, a nie tyle e, odnoszę się do, konkretnie do, do, do rządów pisowskich.
Mhm.
Bo mi się wydaje też, że jakby potrzebny jest pewien e, zrobienie <clears throat> dosyć dobrych symulacji i w, w, w staranie się balansowania, e, staranie się balansowania, czy to po polsku, różnymi wskaźnikami e, i, i tym, w jaki sposób różne rzeczy oddziaływują ze sobą. To znaczy rzeczywiście redystrybucja jest spoko, ale pewnie rzeczywiście do pewnego poziomu. I to po prostu wcześniej musimy wiedzieć, jaki, jaki ten jest poziom, gdzie są te ry...
Tak, i to jest... To jest... A nikt nie jest, a nikt nie jest w stanie nam powiedzieć, że tak, że słuchajcie, te zasiłki już nie mogą być dwa razy większe, no bo to, to już będzie...
Ale, ale pewnie, pewnie, pewnie istnieją ludzie, którzy potrafią wymodelować ryzyko związane z po, podniesieniem zasiłków, czy zrobieniem e, transfer, większych transferów społecznych i powiedzeniem, że słuchajcie, no to okej, to tysiąc złotych dla każdego spoko, ale już tysiąc pięćset to, to już to jest ryzyko.
To już jest za dużo. To nie udźwigniemy tego, tak?
To, to może, może być kłopot. No więc jakby to cała, mi się wydaje, że cała polityka po prostu wymaga e, takiego evidence-based.
Tak.
Ja wiem, że to jest pewien utopijny postulat, bo
Szczególnie, że populiści nie lubią elit, elitarnych, akademickich środowisk, które będą im mówić, słuchajcie, tysiąc dwieście to już jest za dużo, tak?
e, ja, ja wiem, ja, ja wiem, ja wiem, ja wiem, ale to, to też dlatego, e, dlatego ja tak trochę się, wiesz, mówię w, w oddzieleniu, tak, w, w pewnym, z pewnej odległości do, do tego, do tego PiSu.
W świecie idealnym, tak. Mhm. Jest, jest jeszcze jedna moja uwaga, że w, do pewnego stopnia populiści y, tą redystrybucję i tą całą swoją politykę realizują po to, żeby utrzymać się u władzy. Nie jest czasami, znaczy ja bym chciał wierzyć w to, że, że przynajmniej u części polityków Zjednoczonej Prawicy faktycznie głównym celem jest poprawa jakości życia Polaków, ale nie jestem, nie jestem w stanie uwierzyć, że to jest główny powód tego, że ta polityka była wprowadzana.
Słuchaj, tak,
Raczej, raczej chodziło o to, y, jakie są rankingi poparcia dla partii i szanse, żeby wygrać kolejne wybory.
tak, ale, ale ja ci powiem, zdradzę ci pewną tajemnicę. Być może prawie wszyscy politycy właśnie tak postępują.
To jest też prawda.
Czy są po, po populistami, czy nie są populistami.
To jest też prawda. W pewnym momencie jednak trzeba będzie właśnie zadać, zadać pytanie, czy da się uzasadnić kolejny wzrost redystrybucji, wzrost zasiłków w sytuacji gospodarczej, w jakiej jesteśmy, w jakiej będziemy za rok czy za dwa lata, dajmy na to. E, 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 czy to już nie będzie to przekroczenie tego punktu i czy to już nie będzie ten moment, kiedy wchodzimy na sc- w scenariusz Meksyku, Nikaragui czy Peru?
Mhm. Boże, Leszku Balcerowiczu, pozdrawiamy cię.
<laughs> Do zobaczenia i do usłyszenia.
Trzymajcie się.